Cześć! W tym materiale wideo chciałabym pokazać Wam, jak wykorzystując moje materiały Kółko i Krzyżyk stworzyć fajną prezentację, fajną lekcję do wykorzystania online. I teraz od razu powiem, że instrukcje do grania online będą takie same jak do grania offline. Oczywiście w offline drukujemy planszę, laminujemy i możemy się bawić markerami w zaznaczanie kółka i krzyżyk, lub jeżeli nie mamy laminatora, możemy wydrukować planszę na grubszym papierze i ja osobiście zawsze używałam monet, czyli groszówki, nazwijmy to miedziaki, były jedną, jednymi pionkami danego gracza, a złotówki, dwa złote, pięć złotych, czyli wszystko, co jest większe i nie jest miedziakiem, było pionkiem drugiego gracza. Także możemy laminować, zaznaczać markerem i zmazywać lub po prostu używać monet. Monety na pewno zajmą mniej czasu, nie trzeba potem sprzątać. <laughs> Ok, natomiast jak wykorzystać wszystko online? Mam nadzieję, że macie dysk Google, bo w tym momencie polecam stworzenie prezentacji, prezentacji googlowskiej, bo dzięki tej prezentacji będziecie mogli dzielić link z uczniami i grać we wszystko online w bardzo prosty sposób. Zacznijmy od tego, że musimy udostępnić materiał. Tak? W tym momencie ten materiał jest prywatny tylko dla mnie, a musimy zrobić tak, żeby każdy uczeń miał do niego dostęp i żeby mógł edytować, to znaczy poruszać pionkami po ekranie. Nazwijmy sobie naszą prezentację, czyli kółko i krzyżyk, powiedzmy, a następnie kliknijmy sobie tutaj udostępnij i zmieńmy opcję z dostęp ograniczony na edytor. Gotowe. No i w tym momencie, jak będziemy przesyłać uczniom linka, no to nie będą musieli już prosić o dostęp, będą mogli po prostu wejść w link i się zacząć bawić. Tutaj pierwszy slajd możemy sobie nazwać kółko i krzyżyk, czemu nie? Nie jest to akurat ważne, ważne jest to, co dzieje się od drugiego slajdu. Nie traktujemy prezentacji googlowskiej jako prezentacji. Tutaj każdy slajd to jest osobna plansza, na której nasi uczniowie będą mogli się bawić i tak musimy na to spojrzeć. No to w pierwszej kolejności musimy wkleić pliki P N G, czyli w tym przypadku yy, kółko i krzyżyk, które zakupiliście u mnie w sklepie. Mamy tutaj wstaw obraz, prześlij z komputera. No i w momencie, gdy sobie tam ściągnęliście wszystko, no to będziecie mieli te pliki właśnie wyglądające w ten sposób. Na potrzeby tego ćwiczenia nie będę tworzyć całej planszy, to znaczy nie będę robić dwunastu slajdów, bo wydaje mi się, że nie ma sensu i zajmie to za dużo czasu, ale wkleimy sobie trzy lub cztery, czyli wkleimy sobie jedną z Present Perfect Past Simple, wkleimy sobie jedną pustą i na przykład wkleimy sobie dwie linkers connectors. Żeby zaznaczyć więcej niż jeden plik, musimy przytrzymać Ctrl i klikać. No to sobie oczywiście klikniemy. Wszystkie te cztery pliki tutaj są, tylko po prostu są schowane pod tym górnym. E, dlatego może po prostu, ponieważ mam cztery pliki, to sobie zrobię duplikat, czyli zrobię kopiuj ten slajd i wkleję go sobie tutaj cztery razy. I teraz będę usuwać wszystko, co jest pod spodem. Czyli tu mamy pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, pierwszy, drugi, trzeci, pierwszy, drugi i ten tutaj jest. Oczywiście pod spodem są, jest ta cała reszta. Teraz się nie będę bawić w usuwanie, żeby, żeby nie tracić waszego czasu na oglądaniu filmiku. Ale ogólnie możecie to zrobić na przykład w ten sposób lub po prostu biorąc daną, daną planszę, tutaj możemy sobie ją kliknąć prawym wytnij, otworzyć nowy slajd, dać wklej. No i w tym momencie od razu nam się plansza wklei. Także możecie sobie w pierwszym slajdzie skopiować, czy wrzucić te plansze, które chcecie, czyli te cztery lub pięć, a potem po kolei je wycinać i wklejać w poszczególnych, w poszczególnych slajdach. Dzięki temu, dzięki temu też ograniczycie trochę, trochę czas przygotowania tego. Tak, na początku jest może, nazwijmy to, ciut większy problem, ponieważ musimy wszystkie te dwanaście plików wprowadzić do prezentacji, ale w momencie, jak już jest ona gotowa, no to wtedy możecie sobie zawsze całą prezentację skopiować, na przykład tutaj utwórz kopię i wykorzystywać z różnymi grupami, z różnymi poziomami, szczególnie jeżeli wrzucacie akurat puste i będziecie sobie tutaj na nich pracować. No to tak, mamy już planszę, tak, wrzuciliśmy już planszę, no to sobie je tutaj przesunę, no tutaj jest ich więcej, więc sobie też je o, delikatnie przesunę na prawo, czemu nie? Chodzi o to, żeby tutaj zostawić troszeczkę miejsca na pionki. No bo jeżeli chcemy grać w kółko i krzyżyk, no to musimy też dać uczniom pionki. Jak stworzyć pionki? Bardzo łatwo. Tutaj mamy opcję kształtu. Możemy sobie wybrać, co chcemy. Ja osobiście zawsze wybieram kółeczka. No, tutaj się to nazywa elipsa. Więc kliknęłam w elipsę i teraz sobie o ją stworzę. Hop, mamy pierwszą. Damy jej jakiś kolor. Tutaj kolor wypełnienia. E, powiedzmy, że może czerwony się źle kojarzy. Niech będzie różowy, więc mamy pierwszą, e, mamy pierwszy, pierwszy pionek. Teraz sobie skopiujemy kontrol C, kontrol V, mamy drugi, kontrol V, mamy trzeci, kontrol V, mamy czwarty i powiedzmy kontrol V, mamy piąty. To są pionki jednego gracza. Teraz sobie jeszcze raz skopiujemy i zmienimy kolor, żeby oczywiście był dla drugiego gracza i sobie zrobimy na przykład zielone. No i teraz tego dziada musimy skopiować pięć razy. Hop, Hop. Cztery. Pięć. Nie musi to być ładne, bo uczniowie i tak w trakcie gry będą pionkami przesuwać i i tak się to wszystko pomiesza. Nie ma absolutnie żadnego sensu. Natomiast teraz musimy zaznaczyć wszystkie, czyli te dziesięć, które stworzyliśmy, dać oczywiście kopiuj, no i wkleić je na innych slajdach. Hop, kontrol C, kontrol V, hop, kontrol C, kontrol V, hop i kontrol C, kontrol V, hop. Bardzo prosto. No i już mamy gotowe cztery plansze, czyli już teoretycznie moglibyśmy zapraszać naszych uczniów do pliku i prosić ich, żeby grali. Ja osobiście lubię mieć tych slajdów tutaj dużo, bo jeżeli mam większą grupę, oto w tym momencie proszę uczniów, żeby zagrali ze sobą co najmniej trzy, czasem cztery razy. W trakcie zajęć zmieniam pary, tak żeby, żeby też mieli okazję porozmawiać z kimś innym, więc im więcej mamy slajdów tutaj, tym większa różnorodność. Akurat w pakiecie, który dostaniecie lub dostaliście ode mnie, macie dwadzieścia pustych plansz i dwanaście plansz z czasem Present Perfect Past Simple i dwanaście plansz z linkersami, connect, konektorami. Więc możecie wkleić sobie tutaj te dwanaście plansz i potem je skopiować i mieć jeszcze raz kolejne dwanaście plansz. Jak skopiować? Wystarczy zaznaczyć tutaj slajd. Możecie przytrzymać Shift, przejść na koniec, zaznaczyć, kliknąć, zaznaczy się, zaznaczą się wszystkie, dać kontrol C, następnie tutaj kliknąć, pojawi się taka kreseczka, kliknąć kontrol V i w tym momencie wklei nam się ponownie to, co już mamy. Czyli jeżeli będziecie przygotowywać planszę, wkleicie sobie dwanaście, powiedzmy, konektorów i linkersów, zaznaczyć wszystko, kopiuj, wklej i już będziecie mieli dwadzieścia cztery gotowe plansze z pionkami. No to teraz jak grać? Bardzo prosto. Zapraszamy uczniów. Jeżeli mamy breakout roomy, no to wiadomo, że sobie tutaj pracują w parach. Jeżeli mamy program, który tylko wycisza uczniów, jak na przykład Whereby, no to prosimy uczniów, żeby się tam powyciszali nawzajem. Jeżeli mamy ucznia indywidualnego, to po prostu gramy z uczniem indywidualnym, czyli wchodzimy na konkretny slajd. Tutaj w momencie, jak zaczynają się pojawiać goście, to oczywiście tutaj pojawiają się takie okrągłe, nazwijmy to, postaci. Każda się zawsze jakoś nazywa, są to anonimowe zwierzaczki różnego rodzaju i potem widzimy, gdzie te anonimowe zwierzaczki są. Czyli na przykład widzimy, że dwie osoby są na pierwszym slajdzie, dwie na czwartym, dwie na szóstym i zawsze pojawiają się tutaj takie małe ikonki na dole, przez co wiemy na przykład, że dan-, dana para uczniów jest przy danym slajdzie. W momencie, jak ja tych slajdów mam tutaj powiedzmy dwadzieścia cztery i mam powiedzmy sześć par, które ze sobą pracują, no to zawsze im mówię, dobra, no to pierwsza para zaczyna od dwójki, druga para zaczyna od, nie wiem, szóstki, siódemki, trzecia para od dziesiątki, jedenastki, czwarta para od tego, od tego, tak żeby każda para miała wolne trzy, cztery plansze i żeby nie wchodziła innej parze w paradę. Dlatego, jak mówiłam, im więcej tych plansz tutaj, tym lepiej, bo jest różnorodność, tak?
No to teraz co robią uczniowie? W tym przypadku ćwiczymy, sobie tutaj wrzuciłam konektory linkersy, czyli łączniki zdaniowe. Gramy w kółko i krzyżyk, czyli jeden uczeń wybiera sobie pole, gdzie chce postawić swoją, swojego pionka, czyli na przykład tutaj na środku mamy myszkę. No i tutaj mamy na samym środeczku mamy despite, czyli pomimo. No i teraz, no i teraz uczeń, mając obrazek, obrazek jest inspiracją i mając słowo klucz, musi poprawnie stworzyć zdanie z użyciem słowa klucza i idei z obrazka. Czyli na przykład pomimo posiadania bardzo zaawansowanej myszki komputerowej, wciąż nie byłem w stanie wejść na Google'a, powiedzmy. No i uczeń musi stworzyć takie zdanie. Jeżeli wszystko się zgadza, drugi uczeń kontroluje, czy jest poprawnie, czy nie, lub nauczyciel kontroluje, jeżeli jest w stanie, wszystko jest ok, dobrze, no to kolejny uczeń daje swojego pionka, na przykład tutaj mamy głośnik, mamy so, więc, no i musi stworzyć zdanie, gdzie ma ideę głośnika, czyli coś jest głośne, głośnik, może być parada, strajk, koncert, tak, wszystko, co się kojarzy z głośnikiem. No i musi stworzyć zdanie z użyciem so i głośnika. No i tak sobie uczniowie grają, grają, tutaj kółko i krzyżyk, wiadomo, tak, tak, tworzą oczywiście zdania, och, i nikt nie wygrał. No to powiedzmy, że cała plansza została zapełniona, uczniowie przechodzą do kolejnej, czyściutkiej planszy, gdzie będą inne obrazki i oczywiście inne linkersy lub zupełnie inaczej ułożone linkersy. Ja mówię swoim uczniom zawsze, żeby posprzątali po sobie, czyli po skończonej partii, żeby przesunęli z powrotem pionki tutaj na bok, bo powinni wiedzieć, że kto inny może skorzystać z tej planszy później, dlatego proszę ich, żeby posprzątali, a jeżeli są, hmm, powiedzmy, leniuszkami, no to wtedy ja widzę, że na przykład dana plansza jest pusta, a nie posprzątana, to sobie na nią wchodzę i ją czyszczę. Zajmuje to dosłownie kilka sekund. No i uczniowie są przy drugiej planszy, znowu sobie grają, znowu sobie tutaj konstruują zdania i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście w trakcie trwania ćwiczenia zmieniam pary, żeby te same pary nie były non-stop razem. Zmieniamy również, zmieniają się za każdym razem obrazki, żeby nie było to samo. Także gra jest bardzo angażująca. Sama często gram z uczniami, bo mamy nierówną ilość osób, więc muszę grać, no bo muszą to być pary. Więc fajnie jest grać w kółko i krzyżyk w ten sposób, bo jest ten element konkurencji, jest ten element rywalizacji, a jednocześnie jest nauka. No bo w tym wypadku chodzi o tworzenie zdań z wykorzystaniem linkersów, tak, łączników zdań, a w tym przypadku chodzi o tworzenie poprawnych zdań gramatycznych właśnie z użyciem past simple konkretnych lub present perfect. No i zasada jest dokładnie ta sama, czyli mamy na przykład tutaj myszkę, mamy since two thousand nineteen i uczeń musi utworzyć zdanie, że na przykład używam komputera od dwa tysiące dziewiętnastego roku, tak? I, i, i musi to zdanie ułożyć oczywiście z wykorzystaniem present perfect.
No to tak, no to już wiemy, jak grać z gotowymi planszami. W moim pakiecie dostajecie dwanaście plansz na linkersy konektory i dwanaście plansz na Present Perfect Past Simple. Ale nie anglista lub anglista, który chce wykorzystać materiał do czegoś innego, również dostaje dwadzieścia pustych plansz, czyli tak jak widzisz tutaj. No i co zrobić z pustymi planszami? No to przede wszystkim, jeżeli grasz offline, no to możesz wypisać słowa klucze, które chcesz ćwiczyć z uczniami, tak żeby zawsze łączyli obrazek ze słowem kluczem. Lub możesz poprosić uczniów, żeby wypisywali słowa klucze dla swoich partnerów, dla swoich kolegów i potem wymieniali się kartami, no bo tak będzie łatwiej w offline. Możesz również samemu edytować każdą kartę z osobna, wpisując słowa klucze, na przykład w programie Adobe Acrobat Reader, który jest darmowy do ściągnięcia. To jest najpopularniejszy czytnik P D F-ów i akurat tam w bardzo prosty sposób można edytować dokumenty. To może nawet Wam tutaj pokażę. O, proszę bardzo, mogę Wam pokazać. To jest akurat gotowy, ale mamy Adobe Acrobat Reader. Mamy tutaj opcję Fill in and Sign i w każdej darmowej wersji Acrobata jest to opcja Fill in and Sign. Tutaj jeszcze raz klikniemy, wypełnij podpisz po polsku. No i w tym momencie możemy kliknąć gdziekolwiek chcemy, gdzieś sobie tutaj coś zapisać. Hop, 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 możemy zrobić większe i mamy, możemy kliknąć ponownie, hop, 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 coś tam zapisać, hop, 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 oj, hop, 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 hop. Jak, jak widzisz, bardzo jest to proste, po prostu klikasz, piszesz, no a następnie musisz to zapisać i um, najlepiej zapisać nie jako oryginalny plik, tylko z jakimś rozszerzeniem, żeby, żeby sobie nie zniszczyć oryginalnego pliku, zapisać, no i potem to wykorzystać z uczniami i wrzucić do sieci e, lub edytować bezpośrednio w prezentacji. Także możesz to robić w Acrobacie lub poprosić uczniów, żeby edytowali w Acrobacie, lub możesz to robić też tutaj. Mamy opcję pole tekstowe, czyli obok miejsca, gdzie wrzucaliśmy zdjęcie, mamy opcję pole tekstowe. Klikamy sobie w dane miejsce. Tu jak widać jest ciut gorzej, bo mamy całą taką wielką linijkę, ale jeżeli wpiszemy na przykład kotek i potem sobie damy pole tekstowe, hop, piesek i sobie, nie wiem, przesuniemy, żeby to miało ręce i nogi, było bardziej na środku, papuga i tak dalej, i tak dalej. Oj, no to w tym momencie też e, nam się, e, nam się ten tekst tutaj poprzesuwa, tak?
Jeżeli chcemy ułatwić naszym uczniom życie, no bo albo możemy wszystko sami przygotować i każde z tych dwudziestu plansz sobie jakoś opisać, co nie ukrywam, będzie dosyć karkołomne, lub możemy wykorzystać do tego uczniów, czyli znowu zaprosić uczniów do prezentacji, powiedzieć im, że będziemy ćwiczyć na przykład czasowniki nieregularne lub e, opowiadanie historii z wykorzystaniem czasowników nieregularnych, mówię tutaj o angielskim, i poprosić uczniów, żeby na przykład para uczniów, mamy dwadzieścia slajdów, więc każdy uczeń jest odpowiedzialny powiedzmy za dwa, trzy slajdy i wpisuje te czasowniki. No i można im powiedzieć, że tutaj jest pole tekstowe, tutaj wklejasz, tutaj wpisujesz i to oni wtedy będą robić. Ty tylko sprawdzasz poszczególne slajdy, czy wszystko jest, czy wszystko jest gramatycznie poprawne i tak możesz sobie kontrolować i wejść na te wszystkie slajdy i sprawdzać. I wtedy Ty, nauczycielu, się nie namęczysz, a uczeń przy okazji coś z tego wyniesie, bo y, będzie musiał przepisać czasowniki, więc przy okazji poćwiczy pisownię. Więc, więc też y, będzie to edukacyjne dla nich. Jeżeli chcesz im ułatwić życie, to możesz odpowiednio wcześniej przygotować im te pola tekstowe i też Ci szybciutko pokażę, jak to zrobić. To sobie może na razie wrócimy. Wyrzucimy. O, tutaj mamy jedno pole tekstowe i sobie je, je tutaj wrzucę. I zamiast, e, zamiast wpisywać słowa, dam po prostu kropkę. I teraz całe to pole tekstowe sobie kliknę, dam kontrol C, wkleję, przesunę tutaj, kontrol C, wkleję, przesunę, wkleję, przesunę. I te pole tekstowe już tu jest z kropeczką, czyli wystarczy uczniowi powiedzieć kliknij w kropeczkę i wpisz słowo, zamiast oczywiście kliknij T, napisz, przesuń, kliknij T, napisz, przesuń, kliknij T, napisz, przesuń, tak? Więc w tym momencie ułatwiamy trochę uczniom życie, ponieważ już tworzymy im te pola tekstowe do wypełnienia, tak? Więc w tym momencie uczeń kliknie, będzie mógł wpisać bla, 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 kliknie bla, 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 tak? Nie musi nic więcej robić, wystarczy, że kliknie na kropeczkę. I teraz uwaga, ułatwmy sobie od razu życie. W jednej planszy żeśmy te dziewięć kropeczek stworzyli. Teraz jeszcze szybko <laughs> usunę te K, żeby nie było. Więc w jednej planszy żeśmy sobie to stworzyli. Nie będziemy w każdej planszy robić tego osobno, absolutnie. Po prostu sobie skopiujemy, czyli zaznaczymy wszystko, czyli klikamy na jedną kropeczkę, przytrzymujemy Shift i klikamy na całą resztę. A chyba kliknęłam przy okazji na niebieski, tak? No, na, na ten duży nie chcemy kliknąć, klikamy tylko na pole tekstowe, więc klikam Shift i zaznaczam.
O, już mamy sześć, siedem, osiem, dziewięć. Wszystkie dziewięć zaznaczone. Klikam kontrol C i teraz jak mamy resztę tych pustych, o tutaj akurat jest skopiowana, my, Wy będziecie mieć dwadzieścia pustych plansz, tak? Więc teraz sobie akurat wejdę na jedenastą, dam kontrol V i te dziewięć kropeczek mi się tutaj wklei. Wklei mi się dokładnie w tym samym miejscu, co tutaj. Dlatego warto, żeby te, żeby te wszystkie plansze były umiejscowione w tym samym miejscu. Dlatego też jak wklejamy, to warto od razu wkleić te dwadzieścia czy ileś, żeby, żeby one zawsze były w jednym miejscu i tylko będziemy usuwać z wierzchu, e, e, tą jedną i zostawiać pozostałe. Dzięki temu wszystko będzie zawsze wyglądać tak samo i będzie w tym samym miejscu i dzięki temu też wklejanie kropeczek do każdego, e, slajdu też będzie dużo łatwiejsze. No i teraz wchodzimy na kolejny slajd, kontrol V, kolejny slajd, kontrol V i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I dzięki temu mamy dwadzieścia gotowych plansz stworzonych z kropeczkami, czyli z miejscem, gdzie uczeń może, e, wpisać, e, swój tekst. I od razu polecam, w momencie jak już stworzysz sobie te dwadzieścia plansz z pustymi polami i kropeczkami i stworzysz pionki, czyli jakby będzie gotowa, niewykorzystana plansza, od razu sobie zrób kopię, utwórz kopię, cała prezentacja, tak, żeby zawsze mieć kopię matkę czystej, nieskalanej notatkami ucznia planszy. Dzięki temu nie będziesz musieć pop-, nie będziesz musiała lub musiał poprawiać niczego później, tylko po prostu zawsze będziesz mógł kopiować z kopii matki, e, i dawać nowym grupom nową prezentację, tak? Dzięki temu, jeżeli Twoi uczniowie sobie tutaj będą, się tutaj będą bawić i tworzyć planszę, na przykład z wykorzystaniem czasowników nieregularnych, no to Ty, tak na dobrą sprawę, po tej lekcji, gdzie uczeń i, lub uczniowie stworzą te, te, te plansze z czasownikami nieregularnymi, będziesz mieć też gotowe kółko i krzyżyk z czasownikami nieregularnymi do wykorzystania w innych grupach. Także uczniowie stworzą Ci planszę, Ty sobie ją zapiszesz i na przykład potem zmienisz nazwę jako czasowniki nieregularne i tę samą planszę już stworzoną przez uczniów będziesz mógł lub mogła wykorzystać w innych grupach. Dlatego warto mieć zawsze czystą kopię matkę, kopiować i dopiero kopię wysyłać uczniom, tak żeby sobie wpisywali słowa klucze, które chcą. I dzięki temu będziesz mógł lub mogła tworzyć kolejne plansze, e, i uzupełniać swoją bazę kółka i krzyżyka, wykorzystując moje plansze i oczy-, oczywiście wykorzystując, um, słowa klucze wprowadzane przez uczniów lub przez Ciebie. No i oczywiście tutaj możemy wprowadzać cokolwiek, więc i również nie musi to być tylko język angielski. Jest to materiał zatem dla wszystkich nauczycieli języków obcych, nie tylko angielskiego. Co prawda materiały, które tutaj dałam, te właśnie, e, connectors czy Present Perfect są dla anglistów, natomiast pomyślałam również o nieanglistach i pomyślałam o anglistach, którzy chcą wykorzystać to do czegoś innego i dlatego daję Wam do dyspozycji dwadzieścia plansz. Jak widzicie, zajmuje to trochę czasu na początku, żeby stworzyć sobie coś takiego fajnego, ale później wszystko śmiga, wszystko hula. Mam gotowe linki, gotowe całe właśnie prezentacje, które czekają na wysłanie uczniom. Jesteśmy na zajęciach, wklejam do czata odpowiedni link, mówię uczniom, co będziemy robić, gdzie mają iść, ile gier mają grać. I jeżeli mogę, to się przysłuchuję i poprawiam błędy. Jeżeli nie mogę, bo muszę grać z jednym uczniem, bo mam nieparzystą liczbę osób, no to wtedy zmieniamy się częściej parami tak, żebym mogła grać z jak największą ilością osób. I uczniowie przesuwają, gadają, grają, wykorzystują słownictwo, które tutaj mają, opisują obrazki, obrazki są słowem kluczem i naprawdę bawią się bardzo, bardzo dobrze. Materiał może być wykorzystany na ostatnie dziesięć minut lekcji, może być traktowany jako pół lekcji, możesz nawet z uczniem indywidualnym bawić się całą lekcję, jeżeli uczeń indywidualny ma problem z poszczególną gramatyką lub słownictwem. Także naprawdę można bardzo, bardzo dużo rzeczy robić właśnie z kółkiem i krzyżykiem. I jak widzicie, stworzenie czegoś takiego online też nie należy do bardzo, bardzo trudnych. A jak już będziecie robić kopię, jak już będzie kopia matka i potem będziecie od kopii matki robić sobie kolejne prezentacje, to już w ogóle będzie bułka z masłem, bo to uczniowie będą Wam tworzyć planszę, a nie Wy. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że materiał Wam się podoba, mam nadzieję, że z niego skorzystacie i zapraszam do kupienia plansz w moim sklepie.